Powrót do ciała. Widnowy kontakt z ciałem. Usiądź wygodnie. siedź zruczno. Uwagę skieruj na oddech. Skoncentruj się na swojemu dychaniu. Po prostu zacznij obserwować i zauważyć, że oddychasz. Prosto, prostu zaczynaj zauważyć, ty dychasz. Tylko to. Tylko to. Tylko zauważasz, że oddychasz. Prosto spostrzegaj za swoim dychaniem. Nie musisz nic zmieniać w swoim oddechu. Tobie nie potrzebno niczego zmieniować w swojemu dychaniu. Zauważ, że on tam jest. Zmernij uwagę. Що воно зараз є. Можеш теж зауважити, що найпільки з вдих, а потім видих. Можеш також помітити, що спочатку ти вдихаєш, а потім видихаєш, і що є в тим плинність. Раз за разом відчуй ритм свого дихання. Jak tylko wdech się dopełni, to jest wydech. Jak tylko wdech zacieńczy, to się, się, wydech. I jak wydech się skończy, to następuje wdech. A jak tylko wydech zacieńczy, poczynajesz, wydech. I tak Twoje ciało lekko faluje. I tak. Twoje ciało lekko ruchowi w trakt Twojego dychania. Jeśli pojawią się w Tobie myśli, to traktuj je jak chmury. Jak szczio u Ciebie wedny kmydłanki ujewy to chmarynki. Chmury, które po prostu pojawiły się na niebie. Marek, jakieś cojmo zjawili się na niebie. Przepływają dalej i odchodzą. One się i znikają. A ty wracasz do oddechu. I ty, i ty znowu pomietajesz swoje dechanie. I chwilę tak posiedź w ciszy. Chwilinku posady tak otyścim. І зауважай оддих. І зверни увагу на своє дихання. Вдих і видих. І продовжуй. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Możesz teraz delikatnie łagodzić twarz. Możesz teraz nielno te lecę. Przekieruj uwagę na czoło. Prenapraw swoją uwagę na czoło. Niech się złagodzi. Wyczuj, jak ono rozsłabiaje się. Mięknie. Pomiakszuje się. Zdejmij z niego napięcie, Zniemy z niego napięcie. Może nawet z oddechem czoło się rozmasuje, może nawet od razu z poddechem czoło rozmasowuje się. Z kolejnym oddechem rozluźnij oczy, z następnym poddechem rozlap oczy. Rozluźnij policzki. Rozłap ściokie, Rozluźnij szczęki. Rozłap szczelepu. Rozluźnij szyję i kark. Z następnym oddechem rozłap szyję i potylicę. Rozluźnij ramiona. Rozłap ręce. Rozluźnij brzuch, rozluźnij żywit. rozluźnij plecy, rozluźnij plecie. Z kolejnym oddechem biodra i nogi, przy następnym podechu rozluźnij bedra i nogi. Poczuj. Jak zapadasz się w siedzeniu, widzisz, jak prowalujesz się w krześle. Masz oparcie pod sobą, masz oporu pod sobą. Poczuj, że masz pod sobą oparcie, widzisz, że masz pod sobą oporu. Z kolejnym oddechem. Przekieruj uwagę do stóp. Z każdym następnym wydechem sprzymuj swoją uwagę na stopy. Poczuj swoje stopy. Wyczuj ich. Rozluźnij swoje stopy. Rozłap swoje stopy. Z kolejnym wydechem napełnij swoje ciało powietrzem. З наступним видихом наповни своє тіло повітрям, і розлужній делікатні там, де можеш, і розслабся у всіх частинах тіла, де ти тільки зможеш. І знову повернись до зауважання, що є вдих і видих. І знову повернись до того стану, коли є лише вдих. i wydech, wdech i wydech, wdech i wydech, kiedy koncentrujesz się na oddechu, myśli schodzą na bok, i kiedy ty się na swojemu oddychaniu, twoje domki idą w dalecie, zauważ, że oddech przynosi ci spokój, Zwróć uwagę, że oddychanie przynosi Tobie spokój. Że jesteś tu i teraz, oddychasz. Że Ty jesteś tu i zaraz Ty oddychasz. I zawsze możesz na chwilę do tego oddechu wrócić, aby zatrzymać się. I Ty zawsze możesz powrócić do swojego oddychania na mycie.